No, siemka. Dzisiaj pokażę Wam, jak odpalić M P trzy czy też aux. Tutaj w Mitsubishi Lancerze z dwa tysiące dziesiątego roku, ale też to działa, działa to na inne modele. Także najpierw musimy nabyć taki ładny kabelek z, jak widzimy, z wejściem na nasze piny. Czerwony, biały, ale są też i czerwony, i czarny. No i wejście na mini jacka. Tutaj w Mitsubishi odkrywamy jedną z takich ładnych zakładek ukrytych. Naciskamy i widzimy dwa wejścia. Akurat właśnie czerwony i kolor biały. Do biało, do czerwonego wkładamy czerwony, wiadomo, biały do białego. Końcówkę do naszej M P trzy, czy też do telefonu, do wejścia na mini jack. Teraz odpalamy, odpalamy sobie radyjko. Przytrzymujemy dłużej na C D i już mamy nasz podłączony telefon. To, to szybko.